Później pokombinuję. A to otwórz te.
Hmm?
Ty, w czternastej randze jest. Nie, osiemnastej. Nie, dobra, to nieważne.
Opcja, co to jest? Pełny ekran? Nie, dziękuję.
Trzy pakiety na ciebie czekają. Jak ci wypadnie legendarka, to się wkuzie.
Rozszerzenie gobliny kontra gnomy.
Tak. Ja otworzyłem dwadzieścia siedem pakietów w sumie.
Dzień dobry.
Dwa epiki. No tyle w sumie.
Jakieś tu... No, czekaj.
Mnie to wkurwiło.
Czekaj, a tutaj otwórz pakiety, dobra.
Tak.
Pstryk.
I to będzie niewyrównana walka. Ty tak długo nie grałeś.
Co? Dobra. Nie, tam dobra, i tak bym przegrał. Dobra, patrzymy.
No, mo, może.
Wybraniec Welena.
Ty to nie jest epic?
Nie. Nie, to jest jakaś karteczka. Chyba nie, ja nie wiem. Daj każdemu z graczy po karcie części zamiennej. No dobra. Antyczne media. Dobra, nie chce mi się czytać.
Nie, to jest rare. Nie, to jest common.
Obłąkany bombiarz. Co, co to jest? Dobra, lecimy następną. Hmm. No. Król bestii. Dobra, i ostatni. O, jakaś fioletowa jest.
O.
Hmm. Serce demona. Zadaj pięć obrażeń stronnikowi, jeżeli, jeśli jest przyjaznym demonem. Daj mu zamiast tego pięć pięć. Okej. Moja kolekcja. Co to, co to się grało w ogóle tu?
No kurde, no nie wiem.
Czekaj, czy, czym ja tu zagram? Co to jest? Mm.
Co jak ci idzie?
No już tylko wrzucam te karty i można grać.
Z trzy rundy będzie można zagrać, mi się wydaje.
Oko. Mm. Poczekaj chwilę.
Dobra, czekam, czekam.
Jeszcze takie coś tu jest. To wyrzucę. Mm.
No.
Dobra, jolo. Dobra, lecimy z tematem. Możesz zapraszać.
Dobra. Już zapraszam, zapraszam. Zaprosiłem.
Mhm. Dobra.
To na początku tym Paladynem sobie zacząłem grać. Nawet przyjemnie się nim gra.
Jak ci idzie? A.
Nawet fajnie, nie? Tam w końcu mam do niego jakieś karty, to coś tam idzie ugrać im.
To okej.
A wcześniej to lipa totalna, Rexar.
Mm. O, jajko mam.
Rex.
Nieźle.
Jajo, jajo mówisz?
Mhm.
A ja mam do dupy kartek na razie.
Ja mam jakiegoś bombiarza.
O Boże, o Jezu, ja. Nic ciekawego totalnie. No już trochę lepiej, ale...
Takiego mam fajnego.
Nie, to mi się nie podoba.
<laughs> O, a on fajny jest.
Do niczego mamy tą rękę, kurde.
Mm. Jajeczko.
Może być. Zatwierdzam je.
Co to jest?
Trybomłot. Połączenie kija z trybem i, i to działa.
No to nieźle. Mm. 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 Takiego fajnego mam. Szarża.
O Boże, świnka. Nie, to dobrze.
Ty, co ja mam robić? Nie wiem.
<laughs> O, nie wiem.
Ich zaatakuję, tak? Nie wiem, ty. Nie umiem grać.
Kurde, ciężki wybór, nie?
Pomocy. Dobra, tak zrobię. Nie wiem, czy dobrze. Spróbujmy.
Dobra, nie jest źle. Powiem szczerze.
Ej, co ty mu dajesz tą złotą tarczę?
Mhm.
Czemu?
Żeby miał.
Czemu?
No tokeny, kurde, są na wagę złota.
Kieny.
Mhm.
Mm. Ty, dobre. Y. Czekaj, bo to ja tu kombo mam, kombo mam, nie czaisz.
Jakie?
Takie, że tak zobaczysz. Taka nowa karta, jak mi doszła, to zobaczysz teraz. Ty, co ty robisz?
Krwawy rycerz, kurde!
Ale typ z ciebie.
Patrz, to jest dobra karta. Świetna, najlepsza.
No kurde, za cztery, pięć na cztery. A, z Concida damy.
No najlepsza, ale zobacz, jak fajnie wygląda chociaż.
Czekaj, co, co ja tu mogę zrobić?
Ty, ale weź go nie zabijaj, okej?
No, ale lipa, no.
No weź.
Do dupy ta karta, kurde. Raz widziałem zdjęcie, jak ktoś tego użył i dał dwadzieścia damage'u bohaterowi, bo Mountain Gianta wyciągnął.
O,
Za pięć, dwadzieścia damage'u.
mm. Czekaj. Ej, co ja tam mam na stole, bo mi zasłaniają karty?
Jajo. Ja mam krwawego rycerza sześć na sześć i protektora dwa na dwa.
A jaj.
Plus mam broń dwa na dwa.
Dobra, dobra.
dwa na jeden, sorry.
Giń. <laughs> Bum.
Dobre zagranie. <laughs>
Najlepsze na świecie. Nie wiem, co, co, coś takiego sobie klikłem, no, fajnie wygląda, no co.
I zabij tego ziutka, bo jestem zawsze ciekaw, kogo on wywali.
Dobra. Ale nie teraz.
Mm.
Yy, czekaj. Trochę beznadziejnie to zrobię, ale niech będzie. Patrz, takie kombo, nie?
Król Kruszor.
No, taki patrz.
Nie. <laughs>
Czaisz jaka, ale to było dobre.
Ej, no mogło być gorzej, kurde.
Gin.
Jaki cwaniak.
Tak, tak mnie nauczyli na dzielnicy.
<laughs> Potwierdzone info.
Tak było.
Kogo tu mi zaśle? O Boże.
Ty. Ej, ty, fajne to było. Ej, no nie, no.
No jest jeszcze taki sam, tylko że tańszy przyzywa o koszcie dwa i droższy to jest legendarka, przyzywa randomową legendę.
O.
Jak masz na tą legendę, to jakbyś miał wszystkie. Kurde.
Czemu jajko to nie jest ten, yy, bestia? Nie rozumiem. No super!
<laughs>
<laughs> Świetnie! <laughs> Ty, a to...
G G, kurde.
Ej, dobre to było.
<laughs>
Całkiem nieźle mi poszło.
O jest.
To było taktyczne zagranie, żeby jajko się odblokowało. Jo.
To nie wiem, ten deck zawsze jak nim gram, to idzie tak powoli ogólnie, ale tak dużo kart mam na łapie, że to jest niemożliwe.
Ej, fajne masz karty tam. Takie, takie czerwone.
Szamana biorę jakby co?
Okej, to ja biorę... Ty, który mag to był który? Zagram tym. Ja mam.
Będzie przypał, jak to nie ten.
Będzie przypał. Na, na, na dzielnicy tak się mówi.
Będzie, będzie. Czekaj chwilę, bo gdzieś picie miałem.
Ty, miałeś, miałeś gdzieś picie.
O, czekaj, kurde!
O Jezu. To to?
Dobra, jestem resztka Nesty. Muszę iść po Pepsi.
Co za koleś. Nie lubię Pepsi.
No ja też lubię Pepsi, bo tam chyba na litr Pepsi jest ćwierć kilo cukru, więc to jest...
A ja i tak nie lubię, bo ma beznadziejny posmak. Tak samo coli nie lubię.
Ja jak już nie wiem co pić, to piję to.
Znaczy w sumie ja też. Czekaj, co? Dobra, no nie wiem. Świetne karty mam na ręce. Super się bawię. Moje ko...
Taunt Gaver.
Ti...
Znaczy nie wiem co ja gadam, Gaver. Taunt, po prostu.
Ginie.
No, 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 ty, ty, sobie nie przesadzaj tam. Zaraz przyzwę healing totem i się skończy zabawa.
Będę. Ty, zostaw. Ej, dobra, dawaj. Co to jest?
Gold totem przypływu many.
Koniec tury, dobry szef.
Już masz przegraną, bo mi dobrą jedną kartę.
No świetnie.
Już tutaj mam Leroya złotego na łapie, już.
Dobra, trzymaj to i koniec zabawy.
Kurwa. Widzę, że zabawa się skończyła.
Giń.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Co za bezsens.
<laughs> Okej, dobra, co ja tu mogę zrobić? No nic więcej.
Ty, co to jest?
Ti, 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 ti. Cztery, brakuje mi dwóch many. Fuck.
Mm. Haha.
No nie, no, no weź, no. Tak się nie robi.
A teraz patrz na co zrobię monetkę, nie? Poszła monetka i ginie.
<laughs> Co to jest za ziomek? Piechur ze złotych włości.
Co? O ty, ze złotych włości. Całkiem nieźle.
No zarobisty, kurde.
Co to jest? Furia wichru.
Dobra karta. dziewięć na dziesięć. Albo nie, sześć na dziewięć.
A myślałem, że pięć na cztery, lol.
<laughs> Jaki suchar, ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
A patrz to, sama prowokacja.
O mój Boże.
Zginiesz.
Tyle prowokacji.
Tyle.
Hmm. Jak ja to mogę zrobić?
Spokojnie. Nie musisz nic robić.
Wyleci... Jak wyleci ten, to później tak mam...
Ty, ile ty masz kart na ręce? Jaki koleś.
O kurde. Jaki dzi, jaki ja.
Czary mary, kurde.
Ty, co? Czemu go zaatakowałeś? Ja nie mogę.
W następnej turze mam... O, cztery many. Dej. Pozamiatane będzie.
Yy... Giń.
No nie, no... no. Grizzly.
<laughs>
<laughs> Się nie śmiej, kurde. Co ja tu mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić.
No przegrałeś już, wyjdź z gry najlepiej.
Lipa totalna, kurde.
Ja nie mogę, co to jest? Przeciążenie. Ej, co to jest przeciążenie?
Może w następnej turze jeden manę mniej mogę użyć.
O kurde.
Kurde, długo nie grałeś. trzy, dziewięć.
Giń!
Nie, no weź, kurde.
A, dobrze.
A coś chamskie, nie?
Nie, jestem po prostu lepszy.
Jesteś tak wredny.
Jestem lepszy. O kurde, ale karta fajna. Giń.
No weź, no.
B D.
Ja nie mogę, że ten żywiołak.
No, najlepsza karta w... Nie wiem czy... Co to jest?
Ragnaros.
Co to jest? Nie możesz atakować na koniec tury, zadaj osiem. Jakie O P?
No.
Ty. Giń.
<laughs> O, ci się udało, <laughs> kurwa.
<laughs> Zginiesz.
<laughs> Ja nie wiem.
Już nie będziesz mógł.
O kurde.
Aha.
<laughs> Jak on cię teraz strzeli, kurwa, będę się śmiać. Dobra, nie.
No nie strzeli, ty.
trzy, pięć, dziesięć. Pograne. Tylko gdzie jest mój heks? Tu jest.
Nie ma. Wypadł. A z prowokacją widzisz?
Najlepsza talia szamanowa ever.
Le Leroy Jenkins.
I to złoty. Kurde, wyleciał mi z pakietu, ale się jarałem.
Czemu mnie zaatakowałeś? Ale kurwa.
Teraz biorę łowcę, jakby co.
Dobrze. To ja wezmę maga. Nie, no nie. Ty, Paladyn, osiemnaście kart podstawowych na dwadzieścia. Może tym zagram.
Dobry plan.
Haha, żartowałem.
No nie.
To jest zmyłka taktyczna.
Kurde.
Ty, ale fajna mapa.
No. Drugie, drugie, jest!
Za siedem w pierwszej turze całkiem niezły wynik.
No i no weź, no kurde.
Czekaj, co tu, co tu można robić?
E, możesz obracać tym działkiem w prawym dolnym rogu i musisz te w to antenkowe walnąć.
Jakie fajne! No.
W to niebieskie tam pole, to wtedy rakieta poleci.
Okej, widzę. Kurde, jeszcze. Po co w ogóle grać w Hearthstone'a? Można bawić się na mapach.
Czekaj, dobra. Yy, nie mogę nic zagrać.
A jak taką mam rękę, to już G G. Nie mogę odpalić fajerwerków, wy ty fy.
Ale co, wygrałeś już?
No, już wygrałem.
Serio?
No.
Naprawdę?
Chyba że masz toporek.
Mm. No mam.
No weź, jak mi teraz zabijesz tkacza sieci, to przegrałem.
No serio?
Kurwa.
<laughs> Ty, co, myślisz, że dałem się zrobić?
<laughs> Jemno tego jeden na jeden to pograny po prostu.
Nie, nie.
No nie mogę odpalić fajerwerków, no what the fuck.
Jakich? O co ci chodzi?
Mogę przyzwać sobie kartofla?
To...
Nie, rzodkiewkę. Buraka znaczy.
Co za koleś, tylko spokojnie.
No nie, no serio.
A!
To.
I co ci fajnego doszło?
O, stary.
Co?
Pograne. Najlepsza karta na świecie.
Już to mówiłem.
Za cztery many.
Ty, czemu ty masz sekret? Myślisz, że fajny jesteś? Nie, nie jesteś fajny.
Sorry.
Koniec. Kurde, nie mogę tego trafić.
<laughs> Z czego nie możesz trafić?
No tego lasera tam.
No jak masz po lewej u góry...
No widzę.
No to, to tam gdzie jest to niebieskie pole takie, ta ścianka.
Ty, trafiłem.
No i rakieta zaraz poleci.
Ej, zostań. Ej, rakieto.
A jak będziesz otwierać kominek po lewej na dole ciągle, to jakieś fajerwerki polecą.
Nie.
Mi zawsze te po lewej fajerwerki leciało, teraz nagle to po prawej się odpaliło.
Dobra, to będę trzymał. O, no już mam.
Lipa.
Zaraz fajerwerek poleci. O, ale beko. Mm, to co my tu mamy? Ej, weź sobie jakąś broń, okej?
Dobra. Tylko że nie mam.
To weź.
No ale mm, spróbuję.
Dobra.
Zrobię co w mojej mocy.
Dobra.
Blok tarczą. Pozamiatałeś.
Wiem.
No kurde, ale wojownikiem nie warto grać, jak się nie ma bitwy, grzmotnięcia tarczą
Co, to, co to jest?
i różnych takich.
Jaka, jakaś karta? A patrz, co ja mam. Ginie.
<laughs> Nie.
Co to jest?
<laughs> Freezing trap.
O kurde.
No.
Stary.
<laughs> Pozamiatany już.
To, to ja wychodzę.
No i wystaw tego ziomka jeszcze raz.
Dobra.
Haha.
Dobra karta. Tylko conceda klikać. Dwa, trzy lub mniejsze, kurde. Dobra, nie, czekaj. No nie, trzeba było najpierw ją zagrać, byś miał gluta z szarżą.
Zamknij się.
No, jeszcze nic nie mówię, sorry.
Ja tu jestem mistrzem tej gry, ty się na niczym nie znasz, okej?
pięć, dziewięć, dwanaście, czternaście. czternaście.
Ty. Myślisz, że jesteś fajny. Jeszcze dwa, jaki koleś, ty. Jeszcze szat. Ja nie mogę, ja pierniczę.
Ja, jak, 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 jakie czary mary, nie?
A, poddałem się. Ej, czemu się nie poddało? Ale głupie.
Dobra, mogę wziąć jeszcze naj, najgorszą talię, jaką mam, jak chcesz.
Dobra.
Ale to przegram. Mam tak niedopracowany ten deck.
Dobra. To ja zagram na przykład
Warlockiem.
szamanem. Ale mam tylko dwanaście na dwadzieścia kart.
No i tak, i tak ponad połowa, nie jest źle.
Ponad po jeden level wbił. Czekaj. Eee, ginie.
Ty, ale jak wbijesz wszystkimi postaciami dziesiąty level, to dostaniesz sto golda i możesz kupić sobie pakiet.
Serio?
No.
Ja pierniczę. A mam sto golda.
No kurde, to kupuj pakiet.
Serio, jest za sto.
Ale do dupy rozdanie, ja jebie.
<laughs> Ty, mam, otrzymujesz dwa kryształy many w tej turze.
Orzeźwienie.
No, może być.
Ja jebie, ale do niczego.
O tak, dostałem ognistego ogara. Tak.
Jak ognistego ogara?
No, ognisty ogar. Taka za siedem many karta.
Ja pierdzielę. Czemu ty to masz talii? Co to jest za karta?
Nie wiem. Takie.
Wypierdalać mi stąd.
Ej, zostaw. Czemu?
Nie, to jest elf.
No i co?
Brzydki elf.
Czekaj.
No weź jak zobacz, jaka brzydka.
Mm, mm.
W porównaniu z moją Jane'ą.
W sumie w porównaniu z moim typem jest no brzydka.
Z niebieskimi oczami. No ta broda to...
<laughs> Ta, ta seksowna broda.
Wymiękam po prostu.
A patrz, co ja umiem. Haha.
Ej, ten... Tygrys, co ty masz go z mocy specjalnej, to ma jedno czerwone oko, a drugie zielone.
Serio?
No.
O, ale beka, ty.
Szok.
Bo z jednej strony jest lwem, a z drugiej jest niedźwiedziem.
A nie człowiekiem?
Serio?
Nie, co, serio?
Nie. No zobacz.
Ej, faktycznie!
No widzisz, ja jestem lepszy.
Ej, kurde, bo jest tego, po prawej jest ciemniejsza, po lewej jaśniejsza.
Chyba na odwrót. <laughs>
Po prawej jest jaśnie, ciemniejsza, po lewej jaśniejsza.
Tak.
Nie powiedziałem tak? No i chuj, kurwa.
Nie, powiedziałeś na odwrót. <laughs> Frajer.
Czepiasz się szczegółów, jeju.
Nie, czepiam się... Dobra, nieważne. To patrz teraz.
No nie.
O, ale to było dobre.
Nie. No nie. <laughs>
Ale teraz to zrobiłem. Czary mary.
No pozamiatałeś.
Tak jest. Tak jest. I bum. I dwa pancerza i wygrałem grę.
Mam tylko dwadzieścia trzy życia. Pytanie, czy to będzie warto. O kurwa, nawet mnie nie stać. I chuj.
Frajer. Poszukaj gdzieś przez przeceny może coś. O, ale typ. Ale to zrobił.
No czary mary znowu, nie?
No. Stary.
No, no sześć.
Tak jest. Gwałtowny wzrost. Szkoda, że tego nie dostałem na pierwszy. Pierwszy.
O, jak to jest na pierwszej turze, to już jest pozamiatane praktycznie.
No, to jest mega. Jak masz dwa, to w ogóle wygrałeś grę. Yy, hmm. Um, mm. No nie wiem, no nie wiem. Yy, pach.
Ej, kurde, ja mam w mikrofonie tego, do podgłaszania i przyciszania.
Patrz.
Ale magia, nie?
<laughs> Jaki typ?
No, <laughs> no nie wiedziałem.
<laughs> Od ilu masz ten, ten, yy, ten mikrofon?
Nie mam pojęcia, ale długo. Tak patrzę i dwa przyciski, teraz wciskam, wciskam, nagle ciebie nie słychać.
<laughs>
I chuj.
Co za koleś.
Ale magia.
No.
A ten Bechringer takie gówno.
Nie, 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 niezły czad.
Czad.
Aha.
Nie, ogra!
<laughs>
Nie! Kurwa, nie.
Będę. Czemu go bijesz? Jaki koleś? Ale wiesz, że najpierw trzeba tą lancą zamrozić, a później zaatakować.
A, a sorry, <laughs> kurwa.
Jaki koleś. Ty nie umiesz w ogóle grać, wyjdź stąd.
Co ja źle zrobiłem? No, ja je.
Wszystko.
Aha, to sorry.
No.
O mój Boże, co to jest? Nie, nie rzucę.
Patrz to.
Co?
Masz woda.
Co?
Masz jakąś małpę z win. No czemu? Jeszcze ten drzwi many, ale on jest fajny.
Szkoda, że ten Wacareny nie ma cztery H P. No Boże, ja nie miałem dziewięć many.
Naprawdę bardzo szkoda.
Nie, no nie, no nie, no nie, no. No weź, gdzie mnie? No. Kurde.
Będę.
Co ja mam zrobić teraz?
Zginąć. Poddaj się.
N- nigdy.
Czemu?
Nie wiem.
No dobra.
Dobra, trzy, pięć, siedem. Uuu.
Co za koleś, sekret ma. Ej, ty czekaj, co, co, co to był za mag?
Jo! Teraz przyzwij jakiegoś zioma Pro Elo za dziesięć many, drzewo osiem na osiem.
Lodową tarczę masz. Stawiam dychę, że masz lodową tarczę na sekrecie.
W sensie co?
Stawiam dychę, że masz lodową tarczę na sekrecie.
A co lodowa tarcza robiła?
Może... nie wiem.
Aha.
Nie pamiętam, ale pamiętam, że takie coś było.
Kurde, to, to, to nie wiem, no to... Ja stawiam lustrzany odbyt, ale mogę się mylić.
Mm. Serio? Przecież ty... Ty zagrywałeś tą kartę, to jak możesz wiedzieć, co ona robi? Co za koleś.
<laughs>
Haha.
Kurde. Haha, i co? Hehe.
Haha.
O chuj. Oj się porobiło.
<laughs> Ale ci głupie, ale ta gra jest beznadziejna.
<laughs> Ja jem. <laughs> Co ty pierdolisz?
<laughs>
Zadalararą.
Co za koleś. Jeszcze mrozisz mi wszystko, co za ty. No weź się opa- co to w ogóle robi za karta?
Bo mogę.
Następny sekret, który zagrasz w tej turze, kosztuje zero.
Tylko nie miałem sekretu.
Ale koleś.
<laughs>
Haha.
No nie, no kolejny. cztery, osiem.
Będę...
I tak trochę umierasz.
Ty umierasz.
Ty umierasz.
Ty, w sumie. czternaście. Jaki koleś ze mnie, ty, wychodzę w ogóle, miałem uzdrowienie na ręku.
<laughs> Ej, no weź! Jak?
Na razie.
O Boże.
Patrz, prawie szesnasty wbiłem.
Idziemy Ace of Spades pograć?
Dobra, pa, czekaj, czekaj, otwieram pakiet.
Dobra, to otwórz. Ja nie mam.
Dobra, bo to słaby jesteś. Mm.
To powiedz, co wyleci.
Nie.
No weź no.
Ej, kupić za gobliny, czy za
Zwykłe.
zwykłe?
No.
Na pewno?
No te gobliny to naprawdę musiałbyś z pięćdziesiąt pakietów otworzyć, żeby coś dobrego poleciało.
No dobra. Czy, czy ja dobrze widzę? sześćdziesiąt pakietów za sześćdziesiąt euro, co za pojeby.
No.
Zakup za przygodę, dobra. Otwórz pakiet. Ile to by było kawałów? sześćdziesiąt euro. Ojej. Fioletowa karta, jej.
I długi łuk gladiatora. Twój, bo Twój bohater posiada niewrażliwość podczas ataku.
A to jest fajny item, powiem szczerze. Dla łowcy.
Niech będzie, nie wiem, co to znaczy.
Może używasz go i jak atakujesz, to zaatakujesz miniona, który ma siedem ataku, ale nie obrywasz.
O kurde, dobre.
Idziemy w Ace of Spades pograć, czy na razie nic?
No nie wiem, no ja chyba nie mam teraz Ace of Spades na komputerze.
Kurde.